Zaglądamy, jak w ostatni weekend spisywały się drużyny SKS Tęczy Krosno Odrzańskie oraz MKS Tęczy. Obie krośnieńskie ekipy rywalizowały na boiskach rywali, siatkarze przywieźli z wyjazdu komplet punktów, natomiast piłkarze przyjechali z remisem. W sobotę w ramach kolejnej kolejki zielonogórskiej klasy okręgowej MKS Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie mierzyła się na wyjeździe z zespołem z Nowego Miasteczka. Pojedynek drużyny ze środka tabeli oraz gospodarza, który zajmuje jedno z ostatnich miejsc w lidze, zakończył się remisem 1-1. To był ich drugi remis z rzędu. Przez większość tej rundy gra zespołu piłkarzy Multicolores faluje. Obecnie zajmują oni 9. miejsce w lidze.
Oczywiście od kilku kolejek popełniamy zbyt dużo błędów, jeśli chodzi o grę defensywną, i tu mam na myśli cały zespół, bo to zaczyna się od linii ataku i później wygląda to tak, jak wygląda na ten moment.
Czy 13. seria gier okaże się szczęśliwa? Będzie można przekonać się o tym w sobotę 2 listopada o godzinie 14. Na własnym boisku Tęcza podejmie zespół Piasta Czerwieńsk. Piłkarze wrócili z remisem, natomiast ze zwycięstwem i to okazałym wrócili siatkarze 3-0 z sąsiadem z Gubina. Tak zakończył się mecz pomiędzy Tęczą a Wolejem Gubin. To było trzecie zwycięstwo w czwartym meczu siatkarzy z Krosna Odrzańskiego, którzy aktualnie zajmują trzecie miejsce w trzeciej lidze. Kolejne spotkanie rozegrają za nieco ponad 2 tygodnie, 17 listopada w Międzyrzeczu.